Siema, siema. Nagramy sobie Overwatcha tego pana, co mnie wkurwił na premierach. A potem wam pokażę, miałem czterdzieści dziewięć killi na turniejowym Tera i kuźwa usunęli mapę, nie może otworzyć kurwa demka. Elo. Dobra, z X-em. Zobaczymy, z X-em. Musimy prześwietlenie zrobić. Tu ja bym powiedział, że czysty na pewno. Raczej czysty tu był, te pierwsze rundy. No bardzo dobrze strzelił, nie powiem. Tu coś za szybko, ale nie wiem, nie wiem, może tak usłyszał. No tu już bym się zastanawiał, nie? No tak. A popatrz, na niego popatrzył przez chwilę, przez ścianę. Mi się spojrzał, może przez przypadek. I don't know. Jeszcze bym go o nic nie zgłaszał, bo to tak gra. No to ma dobre te strzały i nagle się odwraca. Okej, tu nic nie pokazał konkretnego. Ale za chwilę, bo teraz tej A W P będzie walił w dużej ilości. Tu będzie comeback. Bo sześć zero czy sześć jeden i nagle on zacznie. Tu mnie skosił. No strzelać chłop potrafi. Pisał na czacie, że dziesiąty level facet ma, nie? Ja go tam nie sprawdzałem. Jak, jeśli to prawda, to naprawdę czołówka światowa nam się trafiła, nie? Te same kile nie są jakieś tak, wiesz, że podejrzane. On tu flikuje często. On ma jakiegoś, może Drigera, kurwa. Driger bot czy coś, to go widzi. Że mu tak przeskakuje celownik, nie? Że celuje obok i mu przeskoczy. O, Pakulini się...
No dobra, tu no, no lucky dla niego było. Idziemy B. Zobaczymy. Może byście się obsrały. Widziałem, że sojusznik idzie, to ja też skoczyłem. Ale w sumie może i nas zniszczył, słusznie no. Jakiś Ukrainiec, bo ten cyrylicą ma teraz nick. Z Wagnerów. Jakiś Ukrainiec na bank to jest. Jakiś z Navi może, kurwa, chuj wie. Skiny miał, nie? Kosy nie miał. No podejrzany typ, no. Ma coś, moim zdaniem jakiś ma takie wspomaganie celowania. No, <laughs> hehe. Kurwa. Ja bym go zgłosił za wspomaganie celowania. No, i teraz jak go... Możemy przez cień widział, ale... Dziwnie to wyglądało, nie? On ma takie fliki, kurwa. Takie ile on ma killi teraz? Dogrywka. dwadzieścia cztery. On coś skończy czterdzieści siedem, człowieku, nie? Miał wspomaganie celowania, nie wiem, to... Zobacz, jak ich zaskoczyłem. Prezes wjechał, tam ich trzech rozjebałem w ogóle, nie? Prezes się wkurwił. No dobra, tu po cieniu, ale dziwnie tu czekał z tyłu. No musiał mieć haksy, no jakby... To chyba go wyjebiemy. To chyba bez szans. Nawet ja go wyjebałem. Okej, heada mi zajebał. Jeszcze chyba swojemu tam zajebał. Nie widziałem uważnie, ale... On ma jakieś wspomaganie celowania. Mój, mój werdykt jest. Nie wiem, czy ma wallhacka. Byśmy musieli jego demko całe przejrzeć, ale... Kurwa, wie, że on podchodzi. Widział go. Chciał rzucić granatem. Chciał tu rzucić granatem. Ja bym zgłosił, że ma haksy. Jakby. Zobaczymy dalej, co jeszcze pokaże Rusek. Ale mu zajebał sojusznik mój. A tu go chyba ja wyjaśnię, bo ja tu podchodziłem se. No właśnie. Tu Damiano Pakulini. Nie wiem, czy on tu Ace'a jakiegoś nie pierdolnie naraz.
No to było podejrzana cofka. A to jego skidia? No właśnie. On ma dobre celowanie, kurwa. No ja nie wiem, czy on ma... Jeszcze ten. No tu prosto zajebał. pięćdziesiąt jeden procent za wupką. No to jakby... Jak on jest czysty, to jest czołówka światowa, nie? Moim zdaniem. Oglądamy czołówkę światową, jak on jest czysty. Zobacz. Ale tego nie wiedział. Ale też nie widział go kątem oka. Przez ścianę nawet, nie? To mu tak zajebał, ja mu tak zajebałem. Ale tam czysto było wszystko. No po prostu zobaczyłem. Pakulini, czy on tam napierdala? Auto sz- szmatą. <laughs> Pakulini napierdalał tam ich. On ich ugra chyba, coś kojarzę. No sto razy jest mocniejszy od nich, no. trzy H P i zobacz, on ma prawie pełny ten enemy, mój. I tak mu zajebał, zamiast mu kurwa mać, też takie kurwa noby w zespole. Damiano Pakulini ze Skarem szaleje. Ale mi zaje... A też mu w nogi walłem. Czy w ciało nawet, z no-scope'u. No po cieniu można widzieć, nie? Szybciej na pewno. Pakulini szaleje! Myśmy wjechali chyba wjazd na B. Rush B. A na mnie coś gada, bo ja jestem level szósty, nie? Bo ja przez bramę udało mi się zajebać. Coś takiego było. Z tego, co ja kojarzę, nie? Aha, i koniec. Ale my przejebaliśmy ogólnie. Było, wam powiem zaraz. Ogólnie było. Tutaj ja. Bo widzisz, zmienił. Ja też jestem Riksioni. No widzisz. szesnaście trzynaście. I to wam chciałem pokazać jeszcze, kurwa. Patrz. Nawet mapę nie wykryła, bo to jest ta tera, nie? Te debile się napierdalały między sobą. Ruskie, kurwa. Tego samego wyjebało w ogóle. Tego chcieli wyjebać, bo słabo gra, a ten to w ogóle no.
Jeszcze jednego walłem swojaka, bo ten mnie chciał wyrzucić. Mu zajebałem z paralizatora. Byście widzieli pięćdziesiąt kili, kurwa, nie? pięćdziesiąt, kurwa, kili. I takie normalne w ogóle. Tu się zdziwiłem, bo nie w tą stronę patrzyłem w pistoletówce, obróciłem się, zacząłem napierdalać, nie? Dobra, elo melo, pięć dwa zero, a werdykt jest taki, że on miał jakieś, on miał jakieś haksy, mimo wszystko. Musiał mieć haksy.